Niby nie pada, niby ciepło, bo jedenaście stopni, ale jest takie wiatrzysko, że odczuwalnie to jest chyba koło siedmiu tylko. Masakra. Coś nie coś próbuję pojechać, ale zakładanej setki nie będzie na pewno, bo mnie ten wiatr niszczy dzisiaj. Jest zdecydowanie jak dla mnie za silny. A poza tym jeszcze piękna polska złota jesień, chociaż tych liści już coraz mniej na drzewach, a coraz więcej na dole. Dobrego dnia, trzymajcie się cieplutko i kręćcie pomimo warunków. Na razie. Hej.